Proszę Państwa o żywe reakcje, żeby mobilizować naszych aktorów, bo oni są bardzo przejęci i bardzo chcą dobrze przed Państwem wypaść.
Jest fantastycznie, jest okej. Pozytywne myślenie, keep smiling, be happy. Jestem wolna, free, kiełki, strączki i szczerzuję. To mnie cieszy, to rajcuje.
Uważaj!
Spoko, strączki, kiełki, soja, on be happy. Tak to czuję, więc rapuję. To
Mamy, mamy Andrzeja na linii! Jest fantastyczna, niezrównana i odlotowa! Uwaga! A teraz pytanie. Uwaga! Pytam. Powiedz widzom naszego teleshow Twoje pięć minut. Jak ma na imię twoja siostra? Czas start! Masz minutę na odpowiedź.
E, czy mogę prosić o powtórzenie pytania?
Imię siostry?
Siostra...
Siostry Joanny od aniołów! Siostra Faustyna! Siostra Pacynki! Jeszcze pół minuty.
Siostra...
Siostry Urszulanki! Siostry Pacynki!
Siostra...
E, e, zapomniałam! Jeszcze dwadzieścia sekund, pośpiesz się!
Iwona! Imię siostry!
I to była właśnie prawidłowa odpowiedź! Gratulacje!
Widziała pani moją siostrę? Siostrę? Taka osobowość fantastyczna, ekologiczna. Przy mnie by wysiadła.
My nie kichamy, nie chrupiemy! Rozumiemy się? Twoje pięć minut leci na żywo! Wy się bawicie, więc chcemy słyszeć wasz śmiech, waszą parę i wasze łapy. Kumacie? Ale nic na... Ja. Tak. A wy? Głośniej, więcej! Już troszkę lepiej, ale tam z tyłu trochę żwawiej. Ja. A wy? Tutaj bardzo ładnie, ale ta strona, czemu tak cicho? Głośniej, Więcej, mocniej, postarajcie się trochę. Ja, a wy. Ale drogie dzieciaczki, aplauz to aplauz, śmiech to śmiech. No to tak, teraz próba generalna. Macie ostatnie... Iwonę zagrała Wiktoria! Angelę zagrała Teresa! Matkę zagrała Łucja! Trojaczkę zagrała Emilka! Trojaczkę zagrała Maja! Trojaczkę zagrała Kamila! Charakteryzatorkę zagrała Ola! Asystentkę od śmiechu zagrała Tosia! Kamerzystę zagrał Jasiek! Dźwiękowca zagrał Nataniel! Kamerzystę zagrał Kuba! Asystentkę zagrała Julia! Showmana zagrała Eliza!